Dobra, idziemy.
Oj, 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 ale będzie wpierdol, jest najlepsze. Aha, to no.
Dzięki, dzięki za follow.
<laughs> Kurwa. Jeszcze się będzie zaczęło się już duszę.
On powinien się, zamiast mieć Micha, to powinien mieć na mnie Psycho. I psychopata jest z graniem, co on robi, nie?
No.
To on myli grę, on to nie jest Assassin, to jest Roko. On skacze, jakby dałeś, to by po ścianach jeszcze biegał. Dobra, idziemy. Shield, to ty masz pracować, a nie stream oglądać. No, no. No.
Biegną A. Na pewno wszyscy. Znaczy dwóch, to na razie widzę dwóch. Na razie widziałem dwóch. 80 ktoś ode mnie ojebał. Ale ja prawie nie żyję, kurwa, nie?
Jeden idzie od lewej, od lewej ktoś idzie.
No już wziął bombę, już będzie kładł za tarczą bombę.
Całkiem.
Kurwa, źle rzuciłem. Kto tam od tej lewej jest?
Nie wiem, ktoś uciekł, tu przebiegał po lewej. Tu stoi fantomka na dole. Kurwa, nie mogę trafić pięknie.
O kurwa, teraz ja nic nie będę tu widział.
Jest tam, stoi. Alberto wyrwał. Pięknie.
Nice.
No ja. Tu You Can Dance mamy. Wczoraj Psycho tańczył, dzisiaj Join i teraz ja, co? No pójdę, pójdę, to. No okej. Tam rzucę żygi.
Ale oni z bronią pewnie sobie teraz będą już chcieli B robić. Tam na razie nic nie rzucajcie, póki nie ten.
Masz tam Miko kogoś, widzisz?
Mhm.
1A. I to jest dwóch, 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 trzech, trzech.
Dwóch.
Ale on chyba nie ma snajpy ten typ, bo nikogo nie zajebał. Tarcza już stoi, kurwa. Już kładzie na tarczy. No. Nie wiem, z czego dostałem.
Tak, to jest tam blisko.
No, no, no.
Mam tu Alberto, no ojc mi spalił. Alberto, Join i Alberto wszyscy tu idą z tyłu. No, będzie rotacja na B chyba. Ta, rotacja na B.
Ale już postawione? Nie, nie postawione.
Nie, nie. Rotacja na B. Czemu z kosmosu?
Kurwa.
Ajajaj.
Kurwa mać. Nie podłożyli, nie podłożyli.
Gdzie oni ją dali? Tam podłożyli, pikała bomba.
Tak? Aha. Dobra, dobra.
No, za tarczą mam twoją, no. No. Ale to chociaż Roninki nie wykryje, nie? Ona by mogła nawet B robić. Myśmy zrotowali, ona tam by się siedziała, nie? No to. Luźnie, luźnie. Tu sparring między kolegami.
Za chwilę snajpę ten typ będzie miał, więc. No już stoi mid snajpa.
Są tu.
No to chuj.
Skoczka tam jest.
Po lewej, tak?
No, tu u nas, no. No dawaj. O kurwa. Idą tu po lewej. Po prawej. Kurwa. Ajaj, wyciągnął mnie Alberto. Idzie lewa. Lewa idzie. Lewa. Ale... Roninka tu stoi. Pięknie. Fantomka sama została.
Plecy, plecy, plecy! No.
No, jest tam dalej, Charlie. Nie daj jej, schowaj się. Tylko pilnujcie po tym garażu. Poszła na garaż.
Poszła do garażu, no.
Poszła na garaż. Po lewej. Pięknie, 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 pięknie. No, a myślałem, że jej nie wypalisz, bo tak długo coś klikałeś. A co kiedy ta czwórka jest taka zbugowana. Ja też tak co mam, co czwórkę rzucam, klikam, klikam i nic, nie? Dopiero po jakimś czasie ona by ci prawie uciekła. No mi też zlagowało i Alberto nagle się pojawił i mnie wyciągnął. <laughs> To się mówi meta piki, nie? Takie.
No, tutaj się nie patrz, co jest ten Forbidden, nie patrz się, co tu jest brane, bo my se tak gramy, o nie? To już dawno po screamie, wiesz?
Niemcy zrezygnowali. Sparingu.
Czekaj, bo on z po lewej wali, po lewej napierdala snajpa. No tam z kolinki.
Snajpa leży.
No, zajebiście. No to dobra, ale to patrz. No ja kurwa nie mogę do ciebie podejść, to było bez sensu, żebym ten...
Ajaj, Albert mnie wyrwał. Nie wiedziałem, gdzie Albert nawet siedział.
No bo jak ty <clears throat> chciałeś tak ten, tam bez smoka się tak nie da, nie?
Dobrze. Dobry place miał.
Tam byśmy mieli, no... Byśmy szansę mieli normalnie ich rozjebać, albo na smoku wejść ewentualnie, to tak, to wtedy tak. Ale nie mamy smoka tak czy siak tutaj, więc... Aha, no. Tylko że ja nie mam broni na blisko, nie? Więc mi głęboko to jest tak średnio, no.
Nie możemy.
No nie wiem.
No oni raczej wygląda, jakby szli A znowu, nie?
Mnie to będziemy odbijać, chuj, kurwa.
Żygaj, żygaj, żygaj.
To wali mnie zamknął, żygałem, są tam.
Uważaj, uważajcie z tego.
Nie mam już żygów.
Tam masz snajpę, gdzie idziesz.
A tu fantomka. Nie mam już. Nie mam już nic.
Już wyrzucił żygi. Rozumiesz?
Tu jest snajperka, czat, uważaj.
Na daleko, nie?
No, tu siedzi, tu za tym murkiem.
Dobra.
Siema, Patrycja, siema, siema. Siema. Siema, chyba będzie mój atak tu, rush, pomóżcie mi!
Lecą na lewo.
No ja poobijałem tyle, ile mogłem, musicie trzymać sami.
No nie mogę, kurwa, wiesz, jaki tu atak jest, rush?
Nie, nie.
Są tu wszyscy, tu idą, wszyscy, wszyscy. Ojej, pięknie, pięknie.
Ja nawet nie wiem, z czego ja dostałem.
No ale mi potem zraszowali, kurwa, wszyscy z lewej, nie? Czada wyjebali, to ja potem miałem ciężko.
No. No ja tam tych trzy strzały, co oddałem, no to ich poobijałem, ale to musiałoby być więcej strzelane niż ten.
No.
Fantomka na daleko, więc uważajcie, ała, bolało.
Czyli oni cały czas A robią, tak? Oni specjalnie sobie robią to A, żeby sobie przećwiczyć.
Ajej.
Ale mnie wkurwia ta snajpa. C4 byś tam musiał zajebać, ale to nie masz, nie?
Plantują za tarczą.
Kurwa, patrz! 80 mu wziąłem, nie?
No chłopacy dobrze grają, no. Nie powiem, że źle grają.
No. Elegancko. A raczej czak mi się wydaje.
Ten jaki strój ma. Się ubrał jak do komunii.
Kto?
Ten.
Aha.
Na bierzmowanie. <laughs>
<laughs> Kurwa, nie kupiłem C4. No i chuj, poszło się jebać.
Jasne, no. Oni będą na daleko, kosa tu poleciała, o kurwa. Leci. Nie mogę, bo oni tu wiesz jak to pilnują?
Kurwa, musicie ten? Ktoś... Pobijaj, pobijaj jeszcze. Dwóch leży. Zajebiście, dzięki.
Alberto leży. Blondynka leży.
Kurwa!
Pięknie.
<laughs>
Plantuję teraz. Szybko.
No widziałem, no. Pizda na łeb, kurwa. No. On był podniesiony, to tam spoko, miał mało. Jeszcze obity chyba raz.
No. A ten nóż, kurwa, coś nie wybuchł, ja w niego wbiegłem i nic. No. Nie będę teraz rzucał.
O kurwa.
Kurwa.
Robi ktoś lewą, czy nie?
Nie, prawa, prawa.
Możemy rotować, no.
Dwaj na prawo poszło.
Nie, on mnie już widział, on mnie już widział.
Ja też już koniec.
Czy ja wiem? Patrz.
I teraz pilnujemy. Ja tu pilnuję, ja tu pilnuję.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem, kurwa! On był za szybko, nie? Za szybko, za szybko.
A ja tu jeszcze Alberto jest, Alberto. Psycho.
Kurwa, nie z tej strony wybuchu.
Ojej.
Blokujmy go. Jeszcze idzie. A, pięknie! Kurwa, pięknie.
Eee!
Jak Sylwestra, szczęśliwego nowego!
Teabaguj, kurwa.
<laughs> Miko mistrzem Polski. <laughs> Emocje, kurwa.
Kurwa, zaraz będziesz będą cię prosić, żebyś transferował do Niemiec, chłopie, tam do reprezentacji, kurwa.
<laughs> Takie emocje, kurwa, jakby ktoś coś wygrał, ej.
No wygrał, kurwa, Miko czwartą rundę.
Ten, kto miał słuchawki na streamie, słuchawki RIP, kurwa. <laughs>
No.
No, no, no.
Ja jestem spóźniony.
Co to tam idzie?
O, kurwa. Miko, musisz mnie... Miko mnie musi podnieść. Nie dasz rady, nie, nawet nie podniesie mnie.
Nie, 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 nie.
Za długo, za długo.
No, co czwórkę twoją wezmę.
Plecy.
Plecy ma ten Miko.
Tu jest.
Tunel. Chowaj się, chowaj się, chowaj się.
Alberto sam został.
Daj mu się uleczyć, on ma 80 życia. We dwójkę mu musicie wlecieć po prostu. No.
Nie wiem, prawą.
Nice.
Pięknie.
Dobrze.
Do mnie dwa heady dostał.
Uuu, kurwa.
Oj.
No. No, po pracy jakoś, wiesz, kurwa, nic nie ma do roboty, dwa auta, a siedzisz, kurwa, nie bije, patrzysz na zegarek, to kurwa jest gorszy niż jakbyś miał full pracy, nie?
Musisz sobie PlayStation przejść do roboty, kurwa.
A, mi się wyjebie.
<laughs> Ale on ten snajpą, tą snajpą on... Dobrze, ja idę, tylko że mówię, że on będzie widział, kurwa, mnie. Ja położę tarczę, ale nie mam bomby, więc to jest takie trochę, wiesz...
Ronika już tu jest.
Tak, już tam na... A, Alberto wszystko każe biegnie. Ale wyjebał, ale nas wyjebał.
No kurwa! Tutaj.
No nie dojdę tam. No wyjebie mnie zaraz, no.
Tu jest trzech. Trzech jest od lewej waszej, tam w tunelu, nie?
Dobry nade poleciał, naprawdę.
Już nie pikuj. <laughs>
Mhm.
Kurwa.
Ojej, oj.
Albo żeby chociaż jeden był ze mną.
Ja.
Ze mną, ze mną, no.
Tylko nade'a jak wyłapaliśmy, nieźle. No.
<clears throat> Ja zdjąłem jednego, a drugiego kurwa miałem tak 30 życia mu zostało, no. No, chciałem ich powstrzymać trochę, kurwa, żebyście dobiegli, no. <laughs>
Mhm. Już się go flasha, chodź. Już przebieg.
Mnie tam nie ma. Ja już kładę bombę. No. Na plecy idziecie jednemu.
Tak to. Próbuję moje strony robić, albo?
No mamy czterech, spoko, no.
A Miko gdzieś z tyłu, nie? Miko, podnieśli. Idą chyba full w stronę moją stronę robić.
Lewa, lewa, no.
Prawą też będą robić. Ta, Alberto jest tu. Alberto idzie od lewej. Albo jednak prawa. A chciał mi spałki wyrzucić. <laughs>
<clears throat> No.
Mu pomoże się ciągle.
No, tak jak jest, jest okej, no.
No, o ile tam granaty nie wpadną, bo tam oni nas teraz mają granaty też, nie? I mają na pewno. No, ja wiem jak, o co ci chodzi, tylko że kurwa on też weź pod uwagę, że na pewno mają trofki, nie? Bo przecież ten gra tręczem, kurwa. Nie wiem, czy flash ci wpadnie w ogóle, nie? No rzucaj, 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 ja stawię tarczę od mida. No już jest ten. No nie dostał, bo kurwa nie, na trofce padły. Są, tylko na wycofani są.
Są tam. Ale mi wyjebała kosa. Idą tu.
Miko, Miko, Miko.
Będzie full rush. A ja też dostałem. Podniesie mnie ktoś tu z tyłu?
Kurwa, nie mamy jak za bardzo tam przejść, wiesz? Jesteś sam. No, trzymaj, siedź, siedź, bo jest bomba położona, wszystko jest okej. Nie, jeszcze jest Miko z tobą, tylko że mój siedź tam.
Nie pilnuj prawie, ona w pilnuje lewo.
Masz Miko, patrz, masz ją wystawioną. No.
Pięknie, pięknie, pięknie. Ładnie, ładnie było.
<coughs> No. No. No.
Miko dobrze gra, tylko siedzi gdzieś z tyłu.
No ale dobrze teraz wypilnował, nie?
Cofa.
Podniósł mnie, wypilnował.
Ten.